Cześć, siemanko, witam z kolejnego solarobrania. Dziś wdrapujemy się na szczyt góry Ostrzyca. Ale czy powinna się nazywać ona Ostrzyca Proboszczowicka czy Proboszczowska? To tak naprawdę nikomu tutaj w okolicy nie zależy, aby ta nazwa była poprawna, bo poprawna nazwa powinna brzmieć Ostrzyca Proboszczowska. Jednak na wszystkich, e, na wszystkich znakach informacyjnych jest napis, tak jak tutaj, Ostrzyca Proboszczowska. <laughs> Przepraszam, Proboszczowicka. Ale ktoś przekreślił i nawet poprawił to, spójrzcie. Dlaczego nie zmienią tej nazwy, skoro jest to błąd? Po pierwsze, nikomu na tym nie zależy, żeby tą nazwę zmienić. Jedyna osoba, której zależało na zmianie tej nazwy, <laughs> już nie żyje. E, a po drugie, są to duże koszty. Taka zmiana nazwy góry. Wiąże się to z wymianą wszystkich tablic, zmianą w wszystkich mapach i, tych, tym, i tego typu sprawy. Dlatego nikomu się to nie opłaca, nikt tego nie rusza. Jest błędem, to jest. No ale po co ja się tu drapuję na tą Ostrzycę, no to chyba każdy wie. Bo mam tam na czubku, może nie na samym czubku, ale w koło szczytu zamontowane swoje puszki solarygraficzne, które już wiszą tam pół roku. Zamontowałem ich tam dokładnie pięć. Ile przetrwało, to się zaraz e, przekonamy. No i teraz tutaj idę pomału pod górę. Może tego na kamerze nie widać, ale tak. Pod górę się pnę po takich schodach bazaltowych. I jakbyście tutaj byli na Ostrzycy, to patrzcie pod nogi, bo jest jeden taki kamień na tych schodach, który swoim kształtem przypomina co? I te schody to są też takie wyjątkowe schody, bo one są zbudowane ze skał, które tutaj na tej Ostrzycy są, czyli z bazaltu, są to bazaltowe schody. I tutaj, teraz, zaraz wam pokażę, jest tak zwane gołoborze bazaltowe, czyli takie rumowisko skalne. No to dzisiaj taki będzie troszkę odcinek edukacyjno-solarigraficzny. O właśnie, tak wygląda to gołoborze, to jest takie rumowisko skalne. Po prostu skała u szczytu, która znajduje się, ona pod wpływem erozji kruszy się, odłamuje, tworząc taki skalny stok. A puszkę zamontowałem tam, na tym drzewie, widzę, że jest. Elementem tego zdjęcia chciałbym, żeby było to gołoborze i to drzewo właśnie takie fajne. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Idziemy po kolejną. Najlepsze jest to, że nie pamiętam, gdzie je montowałem. Będziemy szukać.
Tu jest właśnie ta skała, o której wam mówiłem, która znajduje się na szczycie i ona właśnie tak się kruszy. Odłamują się od niego, od niej te kamienie i tutaj spadają i tworzą te rumowisko. No i właśnie tutaj zamontowałem puszkę w stronę tej skały. No, jak na razie sto procent skuteczności. A najlepsze, że dalej nie wiem gdzie iść. Kurde. Wow. Przyda mi się ta reklamówka na moje solarki. Bo nic nie wziąłem. A ktoś tu nabałaganił. A ja to posprzątam i jednocześnie skorzystam z reklamówki. Tu rozpościera się piękny widok. E, widać Śnieżkę w oddali. Nie wiem, czy to na kamerze widać, ale jeżeli jest dobra widoczność, naprawdę są świetne. Zapraszam wszystkich na Ostrzycę. O, mam kolejną puszkę na drzewku. I montując tą puszkę miałem na myśli to drzewo, które jest takie fajne. Tylko ma strukturę dziwną. Wygląda, jakby jakiś, jakiś wąż tutaj się wił. Okej. Zobaczymy, co z tego będzie. I do reklamóweczki. Ja tutaj chodzę takimi <laughs> dzikimi szlakami, bo tutaj raczej nikt nie chodzi. Dlatego raczej nie obawiam się mojej puszki. Ła, o, o ja pierdzie. O, tu jest chyba, jest. O tą puszkę mi też chodziło. Spójrzcie, tutaj na takim zwalonym, starym, suchym drzewie jest. Puszka jest tu, a widok będzie taki. No i na początku myślałem, żeby zamontować właśnie puszkę tutaj koło tej, tego grzyba, tej huby. I byłem ciekawy, czy on w ogóle będzie rósł i powiększał się. Chyba on rośnie, bo jak tutaj byłem, był taki mały. Mogłoby być fajne zdjęcie z takim rosnącym grzybem. No ale może i, i z tej odległości będzie go widać, bo jest niedaleko od mojej puszki. Z tego co pamiętam, ostatnia puszka była tu zamontowana, ale niestety jej nie widzę. Albo spadła z tej skały, albo ktoś ją zerwał, bo ślady kleju widzę. Czyli puszka była, ale nie wiem gdzie jest. Może spadła. Daję sobie jeszcze chwilkę, poszukam tu na ziemi w koło. Może znajdę, a jak nie, to niestety będzie jedną mniej. No trudno. Jest to wliczone w tą zabawę. No niestety, tych skałek na zdjęciu nie będzie. Puszka się nie znalazła. Najwyżej następnym razem Gdy tutaj będę, zamontuję jeszcze raz ją. Także na pięć powieszonych puszek zebrałem cztery, osiemdziesiąt procent skuteczności. To nie jest źle. Ale czy te zdjęcia będą ostre, czy będą ładne? Wy już wiecie, bo widzieliście w filmiku, ja jeszcze nie.